Dzień dobry. Z tej strony Miastowa na końcu wsi, czyli Ela z bloga mój miły czas kropka p l. Witam bardzo serdecznie na moim kanale, który ma formę wideobloga. W dzisiejszym odcinku vlog codzienny, czyli o tym, co słychać w moich uprawach w starej szafie. Jak to się tam wszystko rozrosło, jak to wszystko kwitnie, jakie ma kolory. Także jeśli interesuje Was ta mrówka, <laughs> także jeśli interesuje mrówko, także jeśli interesuje Was ta tematyka, to serdecznie Was zapraszam na dalszą część odcinka. Jedziemy!
Co tam w uprawie? Rosną cukinie, kwitną, cały czas zawiązują owoce. Jest gęsto i jest dużo plonów na praktycznie całą szafę. O. Jakiś tu rabarbar zaczyna mieć problemy. Dzikie pomidorki kwitną, zawiązują owoce. Ten groszek cukrowy sześciotygodniowy też już zbierałam. Gdzież on tu leży? Też już zbierałam, już żeśmy jedli. No a tutaj jest zagon z tymi małymi. Wciąż kwitną, jest ich mnóstwo, ale cały czas zielone, niewybarwione koraliki. O, widzicie? No i duży pomidor. Dziwadło. Czy ja go powinnam ogłowić w pewnym momencie? Może tak. Hmm. A może nie. Jako amator ogrodnik coś sobie wymyślę. A albo będę liczyć na wasze wsparcie. <laughs> Może go ogłowię, a może nie. Dajcie znać w komentarzu. Ogławiamy czy nie?
I cześć czołem! Widzimy się teraz w pomieszczeniu, które zwane jest kuchnią letnią, chociaż ja bym bardziej nazwała je pomieszczeniem takim gospodarskim. To jest takie pomieszczenie, które jest przed tą piwniczką, którą kiedyś odmalowywałam. Piwniczka znajduje się za tymi drzwiami. Tam trzy schodki w dół się schodzi do piwniczki. Proces jej bielenia znacie. W tym momencie jest tutaj duże echo i duży bałagan, mimo że wszystko jest pięknie, ładne i białe, bo jeszcze kilka dni temu tutaj było tak, no, ponuro. Ale przyjechali z odsieczą nasi dzielni wspomagacze, pomocnicy i em, po prostu odmalowaliśmy to pomieszczenie, em, żeby było ładniej, co tu dużo mówić, żeby było ładniej. Mm, mówi się, że to jest kuchnia letnia, bo jest tutaj taki piec zwany kozą, em, i teoretycznie można by tutaj coś gotować, ale jest tutaj też prysznic i to jest um, to coś tutaj. I jest też tutaj wolno stojący kibelek, który jest w tym rogu. Um, także takie dziwne pomieszczenie. E, no ale co? Powolutku i do przodu e, sobie e, trzeba te rzeczy odświeżyć, te pomieszczenia odświeżyć. No i co? I nadać im nowego ducha. Nowego ducha, a może i nową funkcję. Chodźcie zobaczyć do tej piwniczki, jak to tam teraz wszystko wygląda. Zapalę światło. Tu jest delikatny bałagan, bo tak żeśmy na szybko przerzucili po prostu rzeczy z tamtego pomieszczenia. Powoli zapełnia się regał przetworami. I co tu jeszcze mogę powiedzieć? Mogę zadać Wam mega ciężkie pytanie. Otóż, kiedy tutaj żeśmy weszli, to była tu stała temperatura dwanaście czternaście stopni Celsjusza. Ja to miejsce pobieliłam, to wiecie, tak, wapnem.
Um, pobieliłam sufit, ściany i podłogę. Wszystko jest pięknie pobielone, ale od tego momentu zmienił się mikroklimat. Przestało tu być wilgotno, zrobiło się sucho i przestało być zimno. Na tyle zimno, na ile było. Zerknijmy, ile jest w tym momencie tutaj stopni. Jest dwadzieścia stopni. A na polu wcale nie jest jakoś tak bardzo zimno, wie-, bardzo gorąco, więc odwróciła się tutaj tak jakby ta sytuacja temperaturowa. Nie mam pojęcia, co się wydarzyło, że przestało tutaj być po prostu chłodno. Często żeśmy wietrzyli, fakt faktem, przez to okienko, żeby po prostu wywietrzyć mm, wilgoć. No ale no strasznie się tutaj zmieniły warunki. Fajnie, że jest sucho, ale zrobiło się też ciepło. I nie wiem, co w związku z tym zrobić. Może macie jakiś pomysł. Jeden z naszych ym, pomocników podpowiedział, że być może to dlatego, że podłoga jest pobielona. W związku z czym yy, zatkały się jakieś tam mikropory i yy, przestała właśnie wchodzić wilgoć do tego pomieszczenia. A co w związku z tym przestała wchodzić wilgoć i właśnie ta niska temperatura. No kurczę, głupia sprawa, bo była fajna piwniczka z właśnie z niską temperaturą, taka lodówa, a teraz no nie ma to tej swojej funkcji. Jeśli macie jakiś pomysł, co w związku z tym zrobić, to dajcie proszę znać. Może wpadniecie na jakiś pomysł, jak uratować tą przestrzeń.